Dlaczego Dubaj zmienił się w Pojezierze i co się niektórym w tej sprawie wydawało?
Oraz co uśpiło bliską nam czarną dziurę. Cześć, tu Ola Stanisławska.
I Piotrek Stanisławski, podcast Crazy Nauka. Dziś opowiemy Wam o tym, co tydzień temu wydarzyło się nad Dubajem, a może nawet bardziej o tym, co się nie wydarzyło, choć wielu sądziło, że się wydarzyło.
Opowiemy też o największej czarnej dziurze pochodzenia gwiazdowego, jaką udało się do tej pory odkryć. W dodatku takiej, która znajduje się całkiem blisko Ziemi, oczywiście <laughs> blisko w kategoriach kosmicznych. Oraz powiemy też o udziale Polaków w tym odkryciu.
A to jest odcinek z cyklu Nauka na czasie, czyli ta taka lżejsza, zwykle krótsza, chyba dzisiaj będzie krótsza wersja naszego podcastu, ta, w której omawiamy dwa jakieś wybrane naukowe newsy czy wydarzenia. I ten cykl jest co drugi tydzień, a co drugi tydzień mamy z kolei dłuższe odcinki, chyba że coś namieszamy, bo to się zdarza. Ostatnio trochę tam się nam poprzesuwało, no ale bez ofiar w ludziach.
Mamy nadzieję, że wrócimy na utarte tory.
Tak.
Utarte tory?
Uciera się jakieś tory?
Właśnie, zastanawiam się nad tym. No ale zanim opowiemy to, co mamy wam do powiedzenia, to bardzo, bardzo dziękujemy tym wszystkim, którzy nas słuchają. To przede wszystkim.
No właśnie, dokładnie.
Dziękujemy, że nas słuchacie, że komentujecie to na różnych serwisach społecznościowych, że lajkujecie, że zostawiacie jakieś, no właśnie, ślady po sobie.
Ślady. Utarte.
No i y, zwłaszcza dziękujemy tym osobom, które nas wspierają finansowo. I to są osoby, które robią to albo poprzez serwis Patronite, albo kupują nam kawy w serwisie Buy Coffee. Jeżeli byście chcieli dołączyć do grona naszych patronów, czy też po prostu no, postawić nam tę kawę, to bardzo Was zachęcamy do tego. To nam naprawdę ułatwi pracę nad, nad kolejnymi odcinkami.
Życie. Linki oczywiście w opisie odcinka i też przypominajka, że można zasubskrybować, a nawet warto nasz podcast. Dzięki temu nic was nie ominie i w ogóle świat będzie piękniejszy, ludziom będzie się żyło dostatniej.
Oraz tradycyjnie przypominamy, że jesteśmy obecni na wszystkich liczących się platformach podcastowych.
Yy, tak, no. Mhm, mhm. Tak. Mhm. Tak, tak. I tych nieliczących się też. W ogóle wszędzie, wszędzie zaczynamy. Zaczynamy od Dubaju, jako się rzekło, czyli właściwie od tego, co się stało, że pustynne bądź co bądź miasto Dubaj zamieniło się w basen, albo raczej w serię połączonych basenów. To było szesnastego kwietnia i rzeczywiście zdarzenie, no, można zaliczyć do właściwie katastrofalnych, bo w ciągu dwudziestu czterech godzin Na miasto, jego okolice spadło ponad dwieście pięćdziesiąt milimetrów deszczu. Ja wiem, że to nikomu nic nie mówi, spokojnie. Yy, powiem tak, średnia roczna dla tego regionu to dziewięćdziesiąt siedem milimetrów, czyli spadło w ciągu dwudziestu czterech godzin tyle, ile powinno spaść w ciągu półtora roku. Efekty można się spodziewać. To były największe opady od no, siedemdziesięciu pięciu lat, tak to się szacuje. I powstało tam Pojezierze Dubajskie. Tak to można ująć. Widać to bardzo ładnie na zdjęciach satelitarnych sprzed i po. Polecam, jest link chyba C N N w opisie.
To ja tylko chcę przypomnieć, że o powodziach błyskawicznych, podobnych do tej, która właśnie zdarzyła się w Dubaju, no bo to była powódź błyskawiczna, mieliśmy odcinek, odrębny odcinek naszego podcastu i to był odcinek czterdziesty ósmy, który nagraliśmy w połowie stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Zapraszamy Was do posłuchania tego odcinka.
Tak, szczególnie Libia tam się prze, przewalała, przepływała.
Libia, tak, Libia, tak, o mieście Derna sporo tam mówiliśmy.
No właśnie. No, natomiast co tu się działo? Tu yy, ludzie uciekali z samochodów, a samochody mają, jak wiecie, w Dubaju nie byle jakie, w związku z czym yy, grube dziesiątki i setki milionów dolarów w samochodach tam się potopiły.
To ja tutaj wtrącę, bo w Dubaju byłam na jednej konferencji jako dziennikarka, no i dostrzegłam taki zabawny element dubajskiej rzeczywistości, a mianowicie, że policja jeździ tam marką Lamborghini <laughs> i uzasadnia to w ten sposób, że żeby móc ścigać przestępców drogowych, to musi mieć lepsze samochody niż ci przestępcy posiadają, a w Dubaju mało kto ma samochody jakoś dużo gorsze niż jakiś, nie wiem, Mercedes klasy, właśnie jakie to są klasy A, tak?
E, niektórzy to się chwalą. A tak. Pewnie S raczej.
S, okej, nie znam się.
Tak, no
W każdym razie y, policja musi mieć lepsze samochody, w związku z czym już może tylko stawiać na Lamborghini albo tam na jakieś inne tego typu super samochody.
biedna policja, takiej współczujemy. No więc nie wiem, czy policyjne Lamborghini też zostały zamienione w amfibie, ale niewykluczone. Na pewno ulice zaczęły się <laughs> zamieniać w rzeki, dosłownie. No ludzie uciekali z tych samochodów, bo w ciągu kilku, kilkunastu minut no po prostu ulice popłynęły całkowicie, zamknięto szkoły, drogi zablokowane, lotnisko czasowo nieczynne, a potem działało jak mogło, a jak nie mogło, to nie działało, ludzie w domach uwięzieni, jak to zwykle w czasie powodzi, paradoksalnie w kranach wody brakowało. No generalnie dziwne rzeczy się działy, jeszcze raz polecamy te zdjęcia. No i poszła informacja szeroko w najrozmaitszych mediach, również tych, które uważają się za poważne, również niektórych polskich, że to wszystko jest wina zasiewania chmur i że oni sami sobie Zrobili co chcieli, a w ogóle tak to się kończy, jak się ktoś bawi z przyrodą i tak dalej, i tak dalej. No cudownie, to jest absolutnie taki efekt potwierdzenia, tak chcemy, cały czas oczekujemy tego, że wreszcie się na nas zemści ta zabawa z naturą.
Znaczy my, my akurat, my akurat nie oczekujemy.
Nie no, mówię my jako ludzie.
Ja nie oczekuję.
Dziękuję, dziękuję. Ola nie oczekuje. To Ole, Ole wykluczamy z tego grona. Więc wszyscy ludzie poza Olą oczekują właśnie takich efektów, więc jak tylko się coś pojawi, co do tego schematu pasuje, to natychmiast wszyscy się podniecają poza Olą. No więc rzeczywiście poszło to bardzo szeroko. I jak to było w rzeczywistości? Bo już jak się możecie pewnie domyślić, nie zupełnie tak jak... Oczywiście Ola jak zawsze miała rację. No więc konkretnie to było...
Ja tam byłam, widziałam. No nie, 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 okej.
Tak, nie wtedy. Konkretnie to było tak, że w tym czasie nad tym rejonem nałożyły się dwa prądy strumieniowe, bo są zwykle dwa prądy strumieniowe. Myśmy już o prądach strumieniowych mówili dużo razy. Przypominam, że to jest ten taki silny wiatr, co stale wieje gdzieś tam na jakichś dziesięciu, dwunastu, trzynastu kilometrach. To ten, dzięki któremu szybciej się podróżuje z Ameryki do Europy niż z Europy do Ameryki samolotem, and so on, and so on. W każdym razie są zwykle dwa te prądy i jeden jest bliżej biegunów, drugi właśnie w rejonie podzwrotnikowym, a tu one się rwą z różnych względów, między innymi zmian klimatu i tak dalej. W każdym razie tu się tak porwały, że się właściwie połączyły i oba trafiły właśnie nad ten rejon, gdzie znajduje się Dubaj. I to spowodowało bardzo ciekawe zjawisko, bo tak, dlaczego nad, nad pustyniami jest, znaczy dlaczego pustynie są takie suche? Dlatego, że nie pada tam deszcz, wiem, dziękuję, ale dzięki, dzięki, tak, więc to, no dlaczego?
Właśnie chciałam podpowiedzieć, bo nie pada tam deszcz.
Dzięki. A nie pada deszcz dlatego, że nad, nad, nad pustynią jest stały strumień opadającego powietrza. I to opadające powietrze przybywa z wysokiej, tej zimnej części atmosfery, a w związku z tym jest bardzo suche, bo im zimniejsze powietrze, tym mniej wilgoci przechowuje. Dlatego powietrze w zimie jest takie bardzo suche, co odczuwamy na różne sposoby. Oczywiście o ile jest zimno, bo to różnie z tym bywa. No i ono sobie opada w stronę tej pustyni, ale pozostaje suche, bo nie ma skąd tej wilgoci złapać. I w związku z tym ogrzewa się opadając i wieje taki stały, to nie jest silny wiatr, ale jest stały opadający prąd i, i, i on no, zapewnia tą suchość, tak? Nie, nie, nie dostarczana tam jest w żaden sposób woda. Natomiast to, co się tu wydarzyło, to nastąpiło odcięcie tego y, opadającego strumienia właśnie poprzez y, prąd strumieniowy, który no po prostu, można powiedzieć, odizolował tą górną część atmosfery od tej dolnej i nastąpiło to, co y, rzeczywiście wywołuje powstawanie chmur, bo wszędzie w normalnych rejonach, gdzie te chmury powstają, mamy odwrotny prąd, czyli mamy prądy wstępujące, unoszące się i wtedy wilgotne powietrze z nad ziemi, ochładza się i wypycha z siebie wodę, bo przypominam, im chłodniejsze, tym mniej tej wody się mieści i powstają chmury. No a te chmury później tam yy, opadają w postaci deszczu. To jest ten normalny taki cykl, jak mamy u nas, nie, nie pustynny. No i właśnie taki normalny, można powiedzieć, cykl nienormalny dla tego rejonu pojawił się w tym obszarze, plus pojawiło się, pojawił się napływ bardzo wilgotnego powietrza z nad Oceanu Indyjskiego. I to wszystko razem spowodowało powstanie czegoś, co się ładnie nazywa mezoskalowym systemem konwekcyjnym, czyli tak naprawdę takiej w cholerę gigantycznej burzy. Takiej burzy wielokomórkowej, yy, ogromnej, która się może długo utrzymywać, która jest w stanie wywołać naprawdę bardzo, bardzo, są jeszcze nawet gwałtowniejsze zjawiska, ale powiedzmy, że ten mezoskalowy system konwekcyjny jest już taki, że wystarczy. I mhm.
Natomiast ja tutaj wtrącę się, na taki wielkoskalowy deszcz bardziej są um, uwrażliwione te obszary ziemi, które są bardzo wysuszone, tak? Gdzie ta ziemia jest spieczona, gleba jest spieczona, nie przyjmuje wody, nie przyjmuje deszczu, ten deszcz nie może wsiąkać, w związku z czym tam praktycznie to spływa jak po asfalcie. I to też pogarsza sytuację takiego miasta, jakim jest Dubaj, który no, stara się być miastem zielonym, ale ponieważ znajduje się na pustyni, to dopóki właściwie cały czas się sączy woda na kwietnikach, to te kwietniki istnieją, ale jak przez chwilę się nie sączy, to one natychmiast usychają, bo temperatury tam są po prostu absurdalnie gorące.
No tak, tu... Ale nie jest. A i wilgotność jest właśnie bardzo marna w zwykłym układzie, więc no i rzeczywiście Dubaj jest kompletnie nieprzygotowany, bo też nie ma tej całej struktury odprowadzającej wodę. Już nie tylko, no bardzo nikło.
No coś tam ma, ma jakieś kanały wadi przygotowane.
Powiem ci tak, na początku tego roku, chyba w styczniu, powstała specjalna jakaś tam sekcja w Dubaju, która ma właśnie dostosować miasto do takich zdarzeń. No tyle tylko, że dziwnym trafem jakoś od stycznia nie dostosowali. I efekty mają, no mają teraz motywację na pewno. Natomiast co tu się działo równolegle? No więc równolegle była ta sensacja o tym zasiewaniu chmur i że oni na pewno sobie to sami na łeb spuścili. No więc to nie do końca tak, dlatego że to zasiewanie chmur w ogóle ma bardzo wątpliwą skuteczność.
Tak, jak pisaliśmy książkę Fakt nie mit, to akurat mi przypadło w udziale opisanie problemów ze sterowaniem pogodą i obalenie mitów z tym związanych. No ludzie zbyt dużo oczekują od no, tych metod, które są stosowane, żeby próbować sterować pogodą. Tymczasem okazuje się, że kiedy staraliśmy się to zanalizować, no to te metody były albo mało skuteczne, albo ym, trudno było dowieść, że właśnie ludzka działalność sprawiła, że dany opad wystąpił albo nie.
No więc generalnie szacuje się, że w najlepszym wypadku można osiągnąć do dziesięciu procent intensywniejsze opady. Zwykle się mówi, że trzy procent. Natomiast optymiści, czyli głównie te firmy, które oferują takie usługi, mówią o dwudziestu pięciu procentach. Problemem jest to, że nie bardzo się to da sprawdzić, dlatego że no nie mamy, nie mamy dwóch takich samych chmur, które w ten sam sposób zasiejemy i porównamy i nigdy do końca nie wiadomo, czy z danej chmury spadnie, ile spadnie i tak dalej, a z kolei nie robi się tego aż w takim, z taką intensywnością, żeby, nie wiem, porównać okres przed, po. Za dużo jest zmiennych, które trzeba by uwzględnić.
To ja jeszcze wtrącę, że co to jest w ogóle zasiewanie chmur i, i co trzeba zrobić, żeby z danej chmury spadł deszcz. E, otóż zasiewanie chmur to jest rozsypywanie, rozpylanie e, w chmurach ponad chmurami takich substancji, na przykład jodku srebra, on był szeroko stosowany, ale na przykład podobno Rosjanie stosowali cement, to akurat jestem w stanie uwierzyć w to, w to doniesienie, i podobno worek z cementem spadł na Moskwę przed jedną z, z podmoskiewskie przedmieścia przed defiladą na dziewiątego maja.
Nie, nie na Moskwę, ale na jakieś miasto. Tak. No okej, tak, bo oni...
I, przepraszam, i takie zasiewanie polega na tym, że się właśnie taką substancję rozpyla i właśnie te drobiny, które się unoszą wewnątrz chmury, stają się zarodźcami krystalizacji.
Znaczy kondensacji, bo to zależy też od...
Kondy- kondensacji, tak, tak, od temperatury.
Bo to zależy od chmury, bo mamy generalnie dwa rodzaje chmur, albo takie chmury, w których jest, są same krople wody, albo takie chmury, w których mamy wymieszaną wodę z lodem i tam, gdzie większość jest tych chmur, gdzie jest woda z lodem wymieszana i tam z kolei to jest tak, że to zasianie powoduje powstawanie kryształów lodu. Te kryształy lodu, co jest dość dziwacznym zjawiskiem, wysysają, można powiedzieć, tą wodę z kropli. To już można by tutaj wchodzić w, bardziej w fizykę atmosfery, ale nie wejdziemy. Jak te kryształy osiągną wystarczająco duży rozmiar, to już są za ciężkie, zaczynają opadać w stronę Ziemi w postaci no de facto śniegu, który zazwyczaj po drodze się topi i spada w postaci deszczu, a chyba że to są chmury kropelkowe, no to wtedy po prostu musi, musi kropla osiągnąć rozmiar około milimetra, zanim zacznie spadać na ziemię, czyli tak naprawdę tych wiszących kropelek się musi nawet, nie wiem, kilkaset tysięcy połączyć w jedną kroplę, żeby spadł z tego deszcz.
Czyli po prostu zasiewanie jest zwiększaniem rozmiaru kropel zazwyczaj, albo, tworzy, albo kryształów, które potem e, opadają i, i tworzy się opad.
Albo kryształów. Opadają na ziemię. No więc y, Jest to dość trudne, ale kluczowym elementem jest to, że to nie jest tak, że mamy czyste niebo, w ogóle nie ma deszczu, jest susza, aż tu nagle zasie- zasiejemy i spadnie deszcz. To znaczy musimy zasiać jakieś chmury. Co więcej, no zasiewanie zasiewa się różnymi metodami. Akurat w Zjednoczonych Emiratach Arabskich oni wystrzeliwują takie pociski solne, tam sól rozpylają, nie jodek srebra. Akurat jodek srebra jest dlatego dobry, że struktura tych kryształów jest podobna do kryształów lodu, więc tym chętniej tam powstają te, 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 te kondensacje. Natomiast jeszcze raz, muszą być jakieś chmury. W związku z czym, a nad Dubajem ich zazwyczaj nie ma.
A nad Dubajem tych chmur jest jak na lekarstwo, właściwie nie ma ich.
Oni oczywiście kombinują i rzeczywiście od lat dziewięćdziesiątych prowadzą taki program zasiewania. Efekty tego są wysoce dyskusyjne. Natomiast to, co tu jest kluczowe i ja jeszcze raz, ten system mezoskalowy, który tam powstał, był wielkości Francji. To było gigantyczne, gigantyczne. Rzadko kiedy się takie coś zdarza. Na przykład w dziewięćdziesiątym ósmym roku coś takiego się zdarzyło nad Nowym Jorkiem, chociaż było mniejsze i, i spowodowało tam katastrofalne zupełnie opady, więc na zdjęciach satelitarnych widać, że to jest coś wielkości Francji. W związku z czym nawet gdyby oni próbowali cokolwiek tam zasiewać, to czy by spadło dziesięć procent deszczu więcej, czy mniej, to nie miałoby znaczenia. A prawda jest taka, że nie próbowali zasiewać, dlatego że dokładnie przeanalizowano te loty, które są, jak powiem, służą temu zasiewaniu i tego dnia żadnych lotów tego typu nie było. To, a to nie jest tak, że się zasieje tydzień wcześniej, a potem coś przypadkiem spadnie. To ma działanie, można powiedzieć, bezpośrednie. No więc jedyną, jeżeli ma, jedyną rzeczą, którą, którą można tutaj jakkolwiek obwiniać konkretnie, no to są zmiany klimatu.
Jeżeli ma.
Tak? Jak ja wiem, że niektórzy mają już alergię na to słowo i że wszystko zmiany klimatu, ale naprawdę, no, krótko rzecz ujmując, to jest tak, że im gorętsza atmosfera, tym więcej może gromadzić wody. I również chociażby to rwanie się strumień, znaczy prądu strumieniowego i tak dalej, to również może być związane ze zmianami klimatu, w związku z tym tak, natomiast żadne zasiewanie chmur nie wygeneruje mezoskalowego układu konwekcyjnego, co więcej nie wygeneruje nawet całkiem malutkiej burzy, może co najwyżej taki opad zwiększyć, więc nie, nie zwiększyło tutaj żadnego opadu.
To ja jeszcze tylko dorzucę, że nie można jednoznacznie oczywiście stwierdzić, że ta konkretnie mezoskalowa burza była spowodowana przez zmiany klimatu w stu procentach, ale zmiany klimatu sprawiają, że takie ekstremalne zjawiska pogodowe tego typu właśnie, które po długich suszach wywołują katastrofalne opady, stają się częstsze, bardziej intensywne, bardziej prawdopodobne.
Nie, nie, oczywiście.
I wyrzucają z siebie więcej opadu.
Z czego Dubaj sobie zdaje sprawę i dlatego właśnie postanowił zabrać się za y, zmianę infrastruktury odprowadzającej wodę, tyle tylko, że zabrał się za to troszeczkę za późno.
No, współczujemy Dubajowi, tam zginęło około dwudziestu osób, zdaje się, takie były doniesienia sprzed kilku dni, dziewiętnaście, dwadzieścia.
A na biednego nie trafiło też, pewnie, pewnie zginęli głównie ci biedniejsi jak zwykle, bo tam nierówności społeczne są koszmarne.
W każdym razie, no, bo tam jest sporo robotników z Azji, e, także no, współczujemy przede wszystkim im i ich rodzinom. E,
A Dubaj będzie miał na co wydawać swój nadmiar pieniędzy, których się dorobił na ropie. Nie pozdrawiamy z tego powodu.
a teraz ja o czarnej dziurze. Otóż, otóż, europejscy naukowcy, tym razem nie amerykańscy, e, tak, <laughs> odkryli rekordowo wielką dziurę w całym, czarną dziurę.
Znaleźli dziurę w całym. Hmm. W całym.
I to jest czarna dziura pochodzenia gwiazdowego, o tym co to znaczy za chwilę. No i ona ma masę trzydzieści trzy razy większą od masy Słońca. Co do większej liczby informacji, nosi nazwę Gaia B H trzy.
Sporo. Ładnie.
Dlaczego Gaia, to też zaraz powiem. Znajduje się w odległości tysiąc dziewięćset dwudziestu sześciu lat świetlnych od Ziemi w gwiazdozbiorze Orła. No i jest to druga najbliższa nam czarna dziura, jaką udało się do tej pory odkryć. No i tak, i jest to również najbardziej masywna czarna dziura pochodzenia gwiazdowego, jaką kiedykolwiek odkryto w naszej galaktyce. Przypominam, nazwa naszej galaktyki to Droga Mleczna. Średnio jak lokalizowano takie obiekty, one miały tak około dziesięciu mas Słońca, a ta, przypominam, jest ponad trzykrotnie masywniejsza. O co chodzi? E, kawał dziury e, i przy tym odkryciu pracowali również polscy astronomowie.
Kawał dziury.
No i była to doktor Mile-, Milena Ratajczak i profesor Łukasz Wyrzykowski, e, którzy e, no właśnie współpracowali w Europejskim Konsorcjum Przetwarzania i Analizy Danych Gaia. E, Ten zespół korzysta z danych, które są przekazywane przez taką bezzałogową sondę kosmiczną o nazwie Gaia, a jakże.
Jak oryginalnie.
Ta sonda należy do Europejskiej Agencji Kosmicznej. Jest to takie obserwatorium kosmiczne, które służy do precyzyjnych pomiarów położeń, ruchów i jasności gwiazd. No, takie obserwatorium gwiezdne. No i mam, mieliśmy możliwość porozmawiać z doktor Mileną Ratajczak i ona nam wyjaśniła, co właściwie wyróżnia czarne dziury pochodzenia gwiazdowego i jakby czym one się różnią od tego, co my zwykliśmy uznawać za czarną dziurę, czyli od tych supermasywnych czarnych dziur.
Milena Ratajczak.
Czarne dziury pochodzenia gwiazdowego, zwane też czarnymi dziurami o masie gwiazdowej, powstają, gdy bardzo masywne gwiazdy kończą swoje życie.
W końcowej fazie ewolucji takiej gwiazdy jej jądro zapada się i właśnie tak powstaje gwiazdowa czarna dziura. Inną kategorią czarnych dziur stanowią tak zwane supermasywne czarne dziury, których masy przekraczają miliony mas Słońca. Takie supermasywne czarne dziury znajdują się w centrach wielu galaktyk, także naszej Drogi Mlecznej, a sposób ich powstania nie do końca jest jeszcze zrozumiały.
I doktor Ratajczak dodaje, że czarne dziury, takie jak ta nowo odkryta, obserwowano do tej pory jedynie na podstawie fal grawitacyjnych w odległych galaktykach. No i teraz tak, fale gra- grawitacyjne, co to takiego? To są takie rozchodzące się drgania pola grawitacyjnego. One są jednym z efektów przewidywanych przez ogólną teorię względności Einsteina. No i jakby to opisać, żeby to, żebyście, żebyście poczuli, czym są te fale grawitacyjne. To takie zmiany kształtu czasoprzestrzeni, takie zmarszczki na czasoprzestrzeni, falowanie kosmosu, nie wiem, turbulencje grawitacji.
W rzeczywistości. Zresztą to nówka sztuka, bo co prawda istnieją od dawna, tak.
Tak, w dwa tysiące piętnastym roku udało się je potwierdzić, po raz pierwszy zarejestrować taką falę grawitacyjną przebiegającą przez Ziemię, która to fala była efektem zderzenia dwóch czarnych dziur.
To tak, czternastego września.
I do tych, do tego falowania, do tych, do tego marszczenia się czasoprzestrzeni dochodzi podczas właśnie takich gwałtownych zdarzeń, takich właśnie jak zderzenia czarnych dziur, ogólnie takich, w których biorą udział bardzo masywne obiekty. No i właśnie przy takiej okazji udaje się zlokalizować te czarne dziury, które są czarnymi dziurami pochodzenia gwiazdowego. Ta czarna dziura, którą właśnie odkryto, jest w ogóle szczególna z jeszcze jednego powodu, bo krąży w układzie podwójnym z taką bardzo starą gwiazdą.
No to musi coś zżerać ją pewnie, nie?
Akurat, no już ją chyba zeżarła, o tym za chwilę. Znaczy to nie jest, jakby to powiedzieć, oryginalne to, że krąży w układzie podwójnym, ponieważ większość odkrytych do tej pory czarnych dziur pochodzenia gwiazdowego krąży w takich układach podwójnych, ale tu jest sytuacja taka, że ponieważ ta gwiazda towarzysząca naszej czarnej dziurze jest bardzo stara, no to ta nasza czarna dziura jest czarną dziurą uśpioną. <laughs> To jest w ogóle niezła historia, ponieważ najprawdopodobniej było tak, że co miała wyssać z najbliższej gwiazdy, to wyssała, albo też ta gwiazda znajduje się zbyt daleko, żeby było z niej, żeby można było z niej wysysać materię.
Okej,
I w związku z tym czarna dziura nie jest w stanie emitować promieniowania rentgenowskiego.
Hmm.
W związku z tym trudno jest ją wykryć i dlatego, tak, dlatego jest czarna, a poza tym dlatego te fale grawitacyjne to jest taki element, który może zdradzić obecność takiej czarnej dziury.
No to jest czarna.
No i jak stara jest ta bardzo stara gwiazda? No więc ona jest bardzo, bardzo stara.
A, dziękuję.
I ona powstała jeszcze przed narodzinami naszej galaktyki Drogi Mlecznej.
Co ona tam robi?
Należała do galaktyki Sekwoja, która połączyła się z Drogą Mleczną około dziesięć miliardów lat temu.
A. To mi, miło, że ktoś te dziesięć miliardów lat temu nadał jej już jej nazwę, to w sumie sympatyczne.
Prawda? To, ale to po, po, <laughs> polscy astronomowie.
Czy, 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 czy wtedy był już sekwoje? A, <laughs> dziękuję. Najstarsi astronomowie świata.
E, naukowcom udało się ustalić, że ta, ta bardzo stara gwiazda jest również bardzo uboga w pierwiastki cięższe niż wodór i hel. I doszli do wniosku astronomowie, że najprawdopodobniej również ta czarna dziura, jej sąsiadka, też była taką gwiazdą ubogą w cięższe pierwiastki, która po prostu zapadła się i utworzyła właśnie taką masywną czarną dziurę, którą można zaobserwować obecnie wyłącznie za pomocą fal grawitacyjnych. Czyli to jest jakaś tam nowa kategoria ewolucji gwiazd, nowy model ewolucji gwiazd, który można było potwierdzić na podstawie tych badań, które zostały przeprowadzone między innymi z udziałem polskich naukowców i opublikowane w połowie kwietnia.
To ja się tylko wtrącę, że jeżeli komuś się czarne dziury kojarzą z taką czarną dziurą jak w Interstellar, czyli tą taką świecącą czarną dziurą, znaczy oczywiście sama czarna dziura nie świeci, ale świeci materia, która się, która do niej wpada i układa się w ten dysk i ta materia tam się nagrzewa i świeci strasznie jasno. To to jest właśnie ta druga kategoria, to o czym Milena, Milena Ratajczak mówiła, czyli to są te supermasywne czarne dziury, które zasysają bardzo dużo materii i ta materia wokół nich świeci, stąd my wiemy o nich właśnie, no chociażby z obserwacji tego, tego, tego bardzo jasnego świecenia, kwazary i tak dalej. W ogóle super ciekawa opowieść o kwazarach jest w Radiu Naukowym u Karoliny Głowackiej, polecamy. Natomiast to są takie niepozorne dziury, mimo że masywne, choć nie supermasywne.
Niepozorna czarna dziura.
Tak, więc one są naprawdę czarne i naprawdę nic ich nie sygnalizuje ich obecności poza tymi falami grawitacyjnymi. Tu mówię jakby dla tych, którzy kojarzą te świecące czarne dziury.
Astronomowie naprawdę się ucieszyli z tego odkrycia, bo ta czarna dziura jest na tyle, znajduje się na tyle blisko nas i, i na tyle jest charakterystyczna, że teraz będzie trochę służyła jako takie poletko doświadczalne do, do badań nad tym typem czarnych dziur. I już się cieszą, że ta ekstremalna fizyka będzie mogła tam być testowana i e, sprawdzana na różne sposoby. I nomen omen badania te mogą rzucić więcej światła na wciąż tajemniczą Naturę bardzo masywnych obiektów, jakimi są czarne dziury.
No, no. No i tym kończymy dzisiejszą opowieść. Nasze kluczowe słowo, które zapraszamy Was, żebyście wpisywali w wszelkie komentarze, to jest komórka od mezoskalowej komórki. Zatem komórka, dzięki i cześć.
Cześć!